Hej, hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ellirth, ponownie witam w RimWorld. Moi drodzy, kolonia się rozwija, ale co najważniejsze, za półtora dnia y, przyjdą goście w odwiedziny. Tu już pierwszą falę ich miałem. E, pierwsza fala naszych ym, gości już tutaj się pojawiła. Jak widzicie, e, wracali tak szybko do domu, że nie zdążyli... A nie, przepraszam. Nie wrócili. W każdym razie mm, idzie druga fala, półtora dnia. Em, no cóż, czekamy, czekamy. Ym, Oczywiście jakby to było, znalazłem nowego moda, moda, który pozwala nam e, budować i wysyłać na orbitę satelity. Ym, Także kilka satelit na orbicie już umieściłem. Jak widać, e, nie mam pojęcia, o co tu chodzi z tym free. Mm, Niemniej jednak e, kilka... Moment, cargo beacon. Czy ja mam coś takiego jak cargo beacon? Drop spot, party spot, cargo. Mm, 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 Cargo beacon. Okej, czyli coś takiego. Okej. Coś takiego musimy postawić. W międzyczasie, w międzyczasie wypala się nam pomału e, reaktor. Mm, Przygotowuję również e, zapas paliwa do, no, no, do, do, do shuttle'a już przygotowałem, ale zakaz, zapas paliwa do rozpoczęcia budowy mm, statku. Y, Tutaj już również y, oczyszczam pole, nie chcę go wycinać, bo nie ma sk- szkoda, y, szkoda jedzenia, ale przygotowuję sobie tutaj już teren pod to, żeby tu właśnie w tym miejscu e, zacząć, zacząć budowę. Swoją drogą to to możemy rozebrać już. Raczej to nam się już tu nie przyda. Mm, oczywiście powstanie to tylko mały, mały jakiś taki zalążek, tylko po to, żeby go wystrzelić na orbitę i dalej już tam na orbicie działać. Y, Oczywiście standardowo z Ziemi będziemy zaopatrywać e, budowę na orbicie. E, Postanowiłem, że mm, chwilą, z którą e, wystrzelimy statek e, na orbitę e, na tyle, żeby można było przeskoczyć na następną planetę, To jest, będzie to koniec, że tak powiem, tego sezonu. Z ciekawych informacji Berea dołączy do nas, oczywiście dzięki modowi E D B dołączy do ekipy startującej. Prawdopodobnie jeszcze kogoś z tej ekipy, kto do końca, że tak powiem, przeżyje, wrzucę. Myślę nad Elkos, żeby Elkos wrzucić, chociaż ona jest psychopatką, ale co tam. Natomiast zobaczymy, kto do końca, kto do końca przeżyje. Ewentualnie zostanie to zrobione w trochę inny sposób, to jest na Ziemi zostanie, tutaj w tej, w tej osadzie zostanie ileś osób, natomiast my przeskoczymy na następną planetę i rozpoczniemy rozgrywkę od nowa, ale już w, w innych warunkach i z innym celem tak naprawdę. Roof collapse. A, b, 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 zapomniałem ściągnąć dachu. Usuńcie dach. Się zastanawiam, o co chodzi, a tu... Co z tobą? O, rozcięcie, rozcięta głowa. Również medykamenty mi tutaj mocno zeszły, więc nie ma żartów za bardzo. Znaczy mam oczywiście mm, zioła, ale to nie do końca jest to, co by nas najbardziej tutaj teraz cieszyło, więc trzeba będzie przywrócić budowę, znaczy w-, przywrócić wytwarzanie yy, medykamentów. Constructed roof. Dobra, może na niego nie spadnie? Dobra, nie spadło. Okej. Dobra, ile do less than a day? Ale wszyscy żyją. Tak. Za mniej niż dzień nastąpi atak. Więc przerywamy to, co robimy. Przygotowujemy się Na przyjęcie, yy, na przyjęcie tutaj naszych gości. Sobie zrobimy drugą linię na wszelki wypadek. Wasza dwójka też tutaj powinna być. Ty nie masz broni, więc ciebie wyślemy do obsadzenia pozycji. Natomiast ty też nie masz broni, usiądziesz tu. Cała reszta natomiast powinna się przygotować, bo myślę, że za chwilę nasi goście powinni tu być. Baskullo, czy ty nie masz nóg? To czemu ty tak wolno chodzisz? Chyba że tobie się po prostu z zasady nie śpieszy. Okej, pierwsze osoby już się na pozycjach meldują. Reszta również tutaj już pomału. Eee, Alvargo. Alvargo jest nam tutaj niestety, ale... Znaczy niestety albo stety zbędny. Tutaj mamy... Okej. Kto tu ma broń? Kto tu nie ma broni? Dobra, to ekipa ma broń, więc ta ekipa może jeszcze e, wzmocnić nam tą stronę. Bardzo by mnie cieszyło, gdyby wzmocnili tutaj spód. O, w ten sposób, gdyby stanęli. Nie wiem, jakich dużo się wysypie, nie wiem skąd się wysypią i w którą stronę będą szli. E, pokazywało mi, że gdzieś tu, stąd powinni wychodzić. Więc tak naprawdę, tak naprawdę czekamy. O, idzie następny klocek. Dobra, psycha damy do przodu. No to zróbmy tutaj może safe space. Okej. Tu, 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 tu tylko Mosquito. Soulless. No to mam trzech z R K M-em. Jak ich będzie dużo, to może ich... Hmm. Dobra. Was przesuniemy do tyłu. A ta trójka z R K M-ami niech się tu przysunie. Bo już będzie tutaj ich czwórka. Jeżeli tu wyjdą, to będę miał ekipę gotową. Tiger ma granaty.
Ono ich bombowo może przywitać. Tu mamy R K M, tu mamy Verea. Dobra, Verea, Elkos. Dobra, wy jesteście gotowi tutaj. Jak tu wygląda sytuacja? Kogo my tu jeszcze mamy? Okej, tu mamy jeszcze czwórkę, że tak powiem, uzbrojoną. No właśnie. Oni się wybierają, przestają tutaj pilnować, bo już są głodni. Nam się pozycje załamują. Dobra, niech oni może zjedzą faktycznie. Dobra, złapmy ich wszystkich. Zebrać ich z powrotem na lądowisko. Dragon głoduje. Okej, co my tu mamy? Mniej niż dzień. Dobra, rozstawcie się. Kurde, Senra to ich tu przywita. Czy oni są w zasięgu pola siłowego? No tak odrobinkę bym tylko powiedział. Należałoby tutaj poustawiać kilka pól siłowych dodatkowo. Teraz już raczej nawet nie zdążą ich zbudować.
No nic, na razie tutaj ekipa czeka. Mol. Dobra, ciebie o-, o-, odeślemy. A Bakuniero, ty zajmiesz jej miejsce. Próbuj go aresztować, bo nie ma takiej potrzeby. Pointer for, for space bombing. Mhm. Dobra, na razie. Na razie ewidentnie nic się nie dzieje. Wcale mi się to nie podoba. To mi nadwyręża tylko ludzi. A jak ich odwołam, to akurat wtedy uderzą. Założę się. Mm, no właśnie, oni się zaczynają już rozchodzić. Dobra. Trudno, najwyżej będę potrzebował więcej czasu na zebranie sił, ale oni muszą odpocząć. Zresztą tutaj są wieżyczki, więc w razie czego też sobie w jakimś tam stopniu poradzą. Ale oni też muszą odpocząć. Tak czy inaczej myślę, że Kobra mi wyderkę będzie chciała zaatakować. Mam tu kogoś w pobliżu. Eee... Dobra, już nie ma sensu. Dobra, no czekamy. Cały czas czekamy. Cały czas tutaj czekamy na, na gości. Jestem ciekaw, ilu ich będzie. W razie czego Jen będzie uciekała tędy.
Na co ty idziesz zapolować? No kobra, okej. W razie czego najbliżej w linii frontu to są oni. E. Dobra, tak naprawdę na razie się nic nie dzieje. A ja tutaj czekam! Jason Avila. E. Elkos. Mm. Trade ship nearby. Właśnie, wracajcie na... Wracajcie za mury. Osady. Bo nie, nie gwarantuję wam bezpieczeństwa poza nią. Już się boję chyba tego ataku. No dobra, no i co? Żeby to się nie okazało, że to będzie mój last stand. Ale raczej wątpię przy tej ilości... Przy tej ilości uzbrojenia, która tu jest, to... Musiałoby mi braknąć prądu tak naprawdę. Musiałby to być jakiś, nie wiem, wielofalowy atak albo, no nie wiem, oblężenie, żeby mnie zagłodzić. To jest bardzo prawdopodobne, jeżeli nie będę miał pól tych zewnętrznych. To jest to prawdopodobne, ale nie wiem, musiałby być jakiś naprawdę siege albo coś takiego. Albo stąd by musieli nacierać wielkimi falami. Żeby, no stąd dużo, no tędy jakby weszli, to jakaś naprawdę duża fala byłaby w stanie tutaj tu naprawdę ogarnąć, bo tu mam tylko dwa obeliski tak naprawdę i linię okopów. To tędy jakby weszli, to tak. To tu są praktycznie w centrum.
Wtedy tutaj muszę się normalnie bronić, że tak powiem, siłą żywą. A tak to tu naokoło to, to jestem bezpieczny. Tu mamy normalne zbiory. Tu się nic nie dzieje. Batroska tutaj gra. Dobrze. O, są. Goście, goście. Tylko tyle? To jest żart, prawda? Nawet nie mają szans. Aha, to ja się tutaj obawiałem nie wiadomo jakiego ataku. A oni sobie po prostu tak za mnie zakpili. O, zakodowany, zakodowany. Trzeba poszukać broni na nich. Famas zakodowany, a on tu już leżał. Pepesza. Pepesza niezakodowana, M P siedem niezakodowane. Dobrze. Tu mamy dzika. Również niezakodowany. O, tu mamy dzika do zjedzenia. No i dobra. No i tyle. Ja myślałem, że tutaj nie wiadomo co będzie, a tutaj właśnie nie wiadomo co to było. Jestem trochę zawiedziony. Szczerze powiedziawszy. No dobra, jestem bardzo zawiedziony. Jestem bardzo zawiedziony, bo myślałem, że tutaj będzie naprawdę jakaś cięższa obrona, a tutaj na razie to tak przyszło se kilku ludzi i lecą w kulki tak naprawdę. Także mocno, mocno słabo z tego powodu. Mocno słabo.
No dobra, trochę mi tutaj pola poobijali. Ale spoko. Tutaj widzę, że już ich sprzątają. Tak, odnoszą, odnoszą ich tam, gdzie ich miejsce. No dobra. Czyli co? Czyli zostaje nam tak naprawdę pomału przygotowanie do, do budowy statku. Stąd jeszcze muszą pozabierać jedzenie. Tutaj sadzić już nie mogą, mogą tylko zbierać, więc tak naprawdę zostaje nam tylko zebrać to do końca. I można zacząć, można zacząć budowę. Mhm. Dobra, moi drodzy, ten odcineczek będzie krótszy, bo tutaj raczej się już nic ciekawego nie wydarzy. Więc co, ja się z wami żegnam. Widzimy się następnym razem, jak już przygotuję sobie pewne miejsca, żeby, żeby rozpocząć budowę. Także trzymajcie się ciepło, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!